No, siemanko, dzisiaj witam Was ponownie w Grow a Garden, już z nową nazwą na Robloxie i nową nazwą na YouTubie. Od dzisiaj będę nazywać się Slower, bo po prostu łatwiej to się pisze, łatwiej to zapamiętać. Właśnie jest akurat Tranquil Aura, więc akurat dobrze <clears throat> włączyłem nagranie. Jeszcze jest Flower Seed Pack, to sobie na szybko otworzymy. Mam parę tych Flower Seed Packów chyba, nie wiem, może. Tak, mam 4 te seed packi. Robimy sobie szybki opening. Może dropnie. O, lilak. Przyda się. Foxglove obok Purple Dahlia. Pink Lily. Kurde. Szkoda. Dobra. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie to, co stało się u mnie w ogrodzie. To rzeczy dotyczące następnej aktualizacji, która będzie już jutro. I też wrzucę Wam odcinek z tej aktualizacji. No, zapraszam do filmu. Z tych rzeczy, które się wydarzyły, wbiłem max level. Jak widzicie, jest stage 7. Jeszcze sprawdzimy sobie Zen Shopa. Może jest akurat Raiju? Nie. Kurde, chciałbym go zdobyć, bo no, kończy się już ten update. A jak widzicie, jest już dużo wykupione tego. Więc jeszcze jutro postaram się to zrobić. A jeszcze z tych rzeczy, które się zrobiły, to tutaj mam taką ogromną Rosy Delight i takie ogromne Spiked Mango. No i to tyle. A jeszcze wydropiłem dzisiaj kappa. Jednego kappa i jeszcze drugiego.
Jak widzicie, jest. Ten jest mniejszy. Jeżeli oglądaliście innych twórców, to wiecie, co on robi, ale dla tych, którzy nie wiedzą, to jest on mityczny. No i robi takie coś, że co 8 minut w odległości 20,95 studów albo nakłada mutację wet albo ma 10% szans, żeby nałożyć Bloodlit Mutation. Bloodlit Knight jest bardzo rzadka, więc akurat się przyda ten pet. Co do tych rzeczy, które się wydarzą. Jandel na Discordzie Grow a Garden zrobił ankietę dotycząca tego, jaki ma być następny event. Tam był Beanstalk Update i Cooking Update. I właśnie społeczność wybrała ten Cooking Update. I to ma być takie coś, że tu na środku zamiast tego gościa, tego gościa i Kitsune będzie właśnie taka świnka i obok tej świnki będzie garnek, do którego będzie trzeba wrzucać różne owoce i warzywa. Z tego powstanie jakaś roślina najprawdopodobniej. Poczekajcie chwilę, to pokażę wam. Dobra, jak widzicie, jestem już poza Grow a Garden. Jestem przy evencie. Ten event, ten w sumie update, będzie nazywać się Trading Update. W tłumaczeniu na polski, ja to sobie przetłumaczę na polski może, jak mi się uda. No nie, chyba się nie uda. No niestety się nie uda, ale jest tu napisane. Poczekajcie, ja to sobie przetłumaczę i wam powiem, co tu jest napisane. Dobra, tu jest napisane, że w tym update'cie będzie dodany i że będzie można się tradować i po prostu będzie więcej zabawy w tym. I żebyśmy dołączyli do tej zabawy. A tu jest napisane, że żebyśmy zaczęli wymieniać, tradować się z innymi graczami w Cooking Evencie. I że odblokuj nowe nasiona, pety związane z cookingiem właśnie, nowe odkrycia, no, kolejne nowe cool weathers, czyli pogody i jeszcze więcej rzeczy. Jak widzicie, jest to na 16 godzinę, tu jest PM, bo na amerykański czas jak jest 4:00 PM, to jest to 16. Jest August tu, czyli sierpień drugi. Więc będzie to jutro o 16. Wiadomo, można lepiej sobie wbić na to trochę wcześniej, bo admin robi po prostu więcej takich rzeczy przed update'em. Czekajcie, ja sobie tylko wejdę na prywat. Dobra, jestem już na prywatiku. I co do tego eventu, to tyle. To tyle co do tego eventu. Co do innych rzeczy, to jeszcze nic nie wiem, bo długo mnie w domu nie było. Musiałem wyjechać po prostu tak. Nie było mnie po prostu przy komputerze i siedziałem tylko tak trochę z rana, więc nie miałem czasu dla Was nagrywać. I jeszcze z tych innych rzeczy dotyczących mojego kanału, to filmy będą pojawiać się minimum 2 razy w tygodniu, maksimum 4. Najprawdopodobniej będą to dwa filmy w poniedziałek i we wtorek i dwa filmy w piątek przed update'em i w sobotę na update'cie. Możliwe, że będzie też film taki przed update'em trochę. Ja sobie pobędę trochę przed update'em. Może w sobotę właśnie wrzucę parę większych filmów, na przykład takich po 20 minut. No.
No i to tyle na dzisiejszy odcinek. Wyczekujcie jutrzejszego odcinka. Oczywiście głosujcie w tej ankiecie, bo wstawiłem ją w poniedziałek i dalej jest 0 głosów, więc głosujcie w tej ankiecie, bo naprawdę nie wiem, co dla was wrzucać. No. No i jeszcze poprosiłbym was o to, żebyście no trochę tych subów dawali, no bo 36 cały czas przez 7 miesięcy. No słabo. Było 37. Było 37. Jest 36. To nawet jest trochę słabiej. No. No i to w sumie tyle na ten odcinek. No. No i pa. Widzimy się jutro na evencie.